Tegoroczne wakacje dobiegły końca. O tym, jak w powiecie ropczycko-sędziszowskim przebiegały pod względem bezpieczeństwa, informuje oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Ropczycach, młodszy aspirant Wojciech Tobiasz. Wakacje to przede wszystkim czas zabawy i odpoczynku. Każdy z nas ma swój pomysł i sposób na spędzenie wolnego czasu. Jedni udają się na rodzinne wyjazdy, inni wybierają wyjazdy zorganizowane. Ważne jednak, by w każdym miejscu pamiętać o bezpieczeństwie i zachowaniu odpowiedniej ostrożności. W tym roku na wakacjach w powiecie ropczycko-sędziszowskim było bezpiecznie, a policja nie musiała często interweniować. Na drogach było spokojnie.
Na szczęście nie odnotowaliśmy żadnego tragicznego zdarzenia, żadna osoba nie zginęła. Było łącznie 110 zdarzeń drogowych, w tym 108 kolizji.
W okresie letnim częściej niż zwykle kontrolowano m.in. trzeźwość kierowców.
Zatrzymaliśmy 12 osób, które poruszały się będąc pod wpływem alkoholu, z czego 11 popełniło przestępstwo, a jedna osoba wykroczenie.
Spokojnie było również podczas wypoczynków nad zbiornikami wodnymi, informuje oficer prasowy Ropczyckiej Komendy. Mieszkańcy przestrzegali zasad bezpieczeństwa i na szczęście nie doszło do żadnej tragedii.